Cześć, tu twenty Dollars Investments i dzisiaj chciałbym pomówić o tokenie GIGA CHAD, ticker Giga, i zapewne tego mema znacie. Jest to słowo roku dwa tysiące dwudziestego drugiego w Polsce i mem z GigaChadem, czyli tym gościem z kwadratową szczęką, zarostem, a jakbyśmy spojrzeli na jego całą postać, całą sylwetkę, no to mamy gościa z sześciu, ośmiu czy dziesięciu pakiem na brzuchu. Ogólnie esencja męskości, nieco przerysowane, może nie nieco, mega przerysowany i dlatego wydawało mi się, że ten gościu nie istnieje. Okazuje się, że istnieje i ten mem powstał jako kryptowaluta i uważam, że jest to mega ciekawa kryptowaluta, zapowiadająca się bardzo dobrze i ten mem jest bardzo, ale to bardzo popularny. Zyskuje na popularności na Google, można sprawdzić sobie, które memy są bardziej czy mniej popularne. Ciekawostką i przykrą sprawą, jeśli chodzi o ten token, jest to, że gdy ten token wyszedł na rynek, to niestety główny deweloper zrobił tak zwanego rug pulla, czyli sprzedał swoje wszystkie tokeny i ludzi pozostawił na lodzie, a ci postanowili, że się nie poddadzą i mimo że token spadł z piedestału, bo był już, poszybował dosyć dużo, jeśli chodzi o jego market cap, zszedł do bardzo niskich wartości. Ludzie powiedzieli, że to jest bardzo dobry mem i można coś z niego zrobić. Więc utworzyli tak zwane C T O, czyli Community Takeover. Społeczność się zebrała i powiedziała, że będą trzymać podłogę, czyli floor, wprowadzą dużo normików, czyli osoby, które mniej znają się na kryptowalutach i jeżeli zakupią, no to nie będą pewnie tradować, tylko będą czekały, aż ten token zyska na wartości. No i zyskał. Na dzień dzisiejszy mamy sto pięćdziesiąt osiem milionów dolarów, jeśli chodzi o jego market cap. I to jest sto trzydzieści trzy tysiące procent powyżej jego all-time low. Znowu nie kupiłem go na dnie, <laughs> niestety, po raz kolejny. No nic, kupiłem go w okolicach stu milionów dolarów i, e, tak jak często mówię na tym kanale, twenty Dollars Investments, dwadzieścia dolarów wbite w ten token to według mnie całkiem dobra inwestycja. Oczywiście nie jestem doradcą finansowym, ale nie wiem, czy dzisiaj bym go kupił, w sensie, e, chodzi mi o to, że dzisiaj wzrósł na wartości trzydzieści siedem procent. Ale jak ja go kupowałem, on też dużo wzrastał i sam się zastanawiałem, czy, czy to pójdzie teraz w dół, czy w górę. No i akurat w tym momencie się nie pomyliłem, token poszedł do góry, zyskał na wartości, więc ja akurat mam tych pieniążków sobie troszeczkę więcej. Nie zamierzam go sprzedawać przez dłuższy czas. Jest według mnie ciekawy. Mówię, społeczność trzyma tą podłogę tego tokenu. Wydaje mi się, że miliard, jeśli chodzi o market cap, jest do osiągnięcia. Pepe widuje na Discordzie i GigaChada też widuje na Discordzie. Uważam, że Wojak, który ma też nie wiadomo jak duży market cap, też jest dobrym tokenem na Ethereum bodajże, którego kiedyś zrobiłem filmik i też u-, uważam, że można go hodlować. Tak, GigaChad jest bardzo świeżym tokenem, eee, ale co? Ale według mnie na tyle dobrym, że możemy go sobie pohodlować i każdy po prostu wie, czym jest ten meme coin. To jest taki No, top of the top, jeśli chodzi o mem, no bo meme coiny opierają się właśnie na znajomości memów. Jeżeli mem jest znany, to wtedy możemy być, może nie pewni, ale możemy spekulować, czy ten token nie jest akurat tym, w który powinniśmy zainwestować. Według mnie mem jest bardzo dobry i możemy go sobie zobaczyć na stronie. Strona jest zrobiona bardzo ciekawie, jest bardzo czytelna, zarówno w swojej wersji desktopowej, jak i wersji na telefony, którą widzicie tutaj. What is Giga is a meme that has been around for years, that is now for worldwide phenomenon. Czyli jest ten, jest już na jaki, już jakiś czas na rynku ten mem. To gościu, który jest na tym memie, to jest Ernst Kalimow. No, widać go tutaj właśnie, bardzo dobrze zbudowany gościu. <clears throat> I to jest token stworzony dla osób, które kochają memy, które kochają kulturystykę, które kochają chodzić na siłownię, ćwiczyć, żyć zdrowo. Ja sam uczęszczam na siłownię, więc do mnie ten token trafia. Możemy wszystko sobie wyczytać tego tokenu. Jak możemy go kupić, też jest napisane przez Fantoma, że wchodzimy sobie i kupujemy, znajdziemy token adres i wpisujemy sobie ten token adres i mamy GigaChada. Bardzo czytelna strona. Twitter. Fajne jest to, że mają tego handla, Twitter handla, GigaChad, czyli posiadają oni prawo do tego, aby ten token był właśnie z takim tickerem, takim handlem tutaj na Twitterze i przez to możemy zobaczyć tutaj kreacje, które stworzy, tworzy społeczność. Bardzo zabawne, naprawdę tutaj chociażby z Donaldem Trumpem, to jest chyba jakaś przeróbka jakiegoś filmiku. Według mnie naprawdę przezabawne sytuacje. Polecam zobaczyć sobie na stronie, jak to wygląda. <laughs> Donald Trump. Bardzo dobrze podłożony głos. Rozumiem, że to jest zrobione przez sztuczną inteligencję. Chodzi mi tutaj o głos. <clears throat> Ale świetnie to wszystko jest dodane. Bardzo ciekawe perypetie. Osoby, które shillują ten token, czyli chcą, żeby wypłynął na większe wody. Tutaj można zobaczyć ich twarze, tych niektórych krypto-influencerów. To są osoby, które znają się na meme coinach i wiedzą, jak shillować, czyli jak zrobić, aby dany token trafił do ich społeczności, a oni mają bardzo dużą społeczność. I przez to, że te osoby mają bardzo dużą społeczność, to też sprawia, że token szybko zyskuje na wartości. Giga Fitness, goście zrobili sobie nawet swojego mercha e, na podstawie tokenu GigaChada. Mimo że on nie jest dosłownie e, spokrewniony z tym tokenem, to jednak jest shillowany na stronie. Tutaj GigaChad, e, TikTok Normies Incoming. Tak więc no można sobie popatrzeć, co ludzie tutaj tworzą.
Jakie rzeczy. E, fajna sprawa, naprawdę token jest warty według mnie uwagi nie jednej osoby. E, jest bardzo znaną postacią ten GigaChad i według mnie ma świetlaną przyszłość. Oczywiście nie jestem doradcą finansowym, więc nie mogę powiedzieć, że tak właśnie będzie, ale jak już wcześniej spojrzeliśmy na Telegramie, sobie możemy wejść właśnie na Twitterze, sto, tak, pięćdziesiąt milionów, jeśli chodzi o teraz o market cap, to nie jest wcale dużo. Do miliarda jeszcze trochę i wiem, że miliard to wydaje się bardzo dużo, ale w świecie kryptowalut miliard dolarów, jeśli chodzi o market cap, to nie jest jakoś super dużo. Dogecoin, Dogecoin doszedł do ilu? Do osiemdziesięciu siedmiu. Dogecoin naprawdę przebił to, co widzimy dzisiaj w GigaChadzie, co najmniej sto razy. Jego market cap był naprawdę pokaźny, więc no, zapewne nie będzie tutaj konkurował z kimś takim jak Dogecoin, ale kto wie, może dorówna takiemu tokenowi jak chociażby W I F. No, W I F według mnie jest trochę przehypowany, jest fajnym tokenem, ale no jakoś nie czuję tego vibe'u, natomiast vibe związany z GigaChadem, mem jest znany. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. All time high było czternaście dni temu. Mamy dziewiętnaście procent poniżej jego, a all time low, no tak jak wcześniej powiedziałem, sto osiemdziesiąt dwa dni temu. No i niesamowicie tutaj e, niska wartość. Kurczę, że też ja nie mogę być w to, tych tokenach w tym momencie, kiedy są na dnie i sprzedać je na przykład, jak będą, jak dochodzą do miliarda. Token jest na blockchainie Solany, czyli blockchainie meme coinów, gdzie jest dużo normików, gdzie osoby, które mają Sagafona, mogą w łatwy sposób zakupić ten token. Dodatkowo od niedawna jest już jedna scentralizowana giełda, czyli mamy M E X C, a jeszcze jest coś takiego jak CoinEx. A poza tym jest oczywiście Raydium i jest na pewno Jupiter, więc jeżeli chcemy, to możemy sobie skorzystać z Jupiter Exchange, czy też z Raydium i na blockchainie Solany przez Phantom Walleta najprościej będzie zakupić ten token. Według mnie e, dobra inwestycja. Na wykresie siedmiodniowym wygląda to w ten sposób, że nawet jeżeli mieliśmy te załamanie rynku ostatnio, to i tak token bardzo szybko sobie poradził z tego wyjścia, z, z, te, z tego dołka. Tok, jeśli chodzi o wykres godzinny, też dobrze to wygląda. Na miesięcznym wygląda to w ten sposób. Całkiem ok. Naprawdę dobrze. Trzy miesiące tak, rok mamy w ten sposób. Więc jeżeli osoby kupiły go gdzieś tutaj w tych okolicach, to naprawdę zazdroszczę. Ja go tam nie kupiłem, ale <clears throat> uważam, że ma naprawdę e, dobry przekaz ten token i mi pasuje. E, ja w niego wszedłem. Jeżeli chcesz, daj znać, czy w niego wszedłeś. E, dosyć nowy meme coin, według mnie warty dwudziestu dolarów. Dobra, na dzisiaj to już koniec. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć!